Dzisiejsze dni są bardzo ważnymi, jeżeli chodzi o kalendarz imprez całorocznych. W 2024 roku obchodzimy 599. rocznicę praw miejskich Tykocina. Za rok mamy 600-lecie miasta, więc dla nas nawet ten rok jest bardzo ważny, bo my się przygotowujemy do tego wielkiego święta za rok. Dzisiaj są Dni Tykocina, dzisiaj jest święto potraw regionalnych, dlatego gościmy też Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolniczego, dlatego mamy tu gości w postaci kół gospodyń wiejskich, które prezentują nam swoje wyśmienite potrawy. Miałem okazję spróbować kilku, naprawdę polecam wszystkim osobom, które chcą spróbować tego smaku dzieciństwa, to właśnie to pokazują i to prezentują koła gospodyń wiejskich. Dzisiaj przy Dniach Miasta będziemy mieli również dużo fajnych atrakcji, będzie dużo zawodów sportowych, dużo można zakupić również produktów takich rękodzieła, produktów takich, które są ręcznie wyrabiane, również spożywczych. Świetna muzyka, zabawa, bardzo wesoło. No i nareszcie, bo mamy już też bardzo ładną pogodę, więc wszystkich chętnych i miłośników dobrej zabawy i dobrych potraw zapraszam do Tykocina na Dni Miasta.
Założyliśmy wraz z dziewczynami koło gospodyń Spryciule. Na pewno jesteście ciekawi, dlaczego taka nazwa. No już wam mówię, dlatego że koło założyły dwie ule i spryciule. Ale żeby tego było mało, jakie są spryciule? Szybkie, zwinne, sprytne. No to naszym motywem przewodnim jest pszczółka. Także to jest nasza tajemnica. Koło jest świeże, dlatego że założyliśmy je dopiero w marcu. Bardzo lubimy gotować, sprawia nam to bardzo dużą, ogromną przyjemność. W naszym kole są nie tylko dziewczyny, są też panowie. No, nie ukrywamy, że potrzebujemy czasem pomocy. Jeżeli chodzi o nasze danie, to jest nasze autorskie danie. Wymyśliliśmy je sami, dlatego że bardzo lubimy dynię. To nie jest już nasz taki debiut, jakby w ogóle debiut, to jest nasz pierwszy, z daniem to jest drugi. Danie to jest taka pyza, bomba dyniowa, pyza taka z dynią. Ona w środku ma farsz, jest w farszu z ziemniaczków jest dodana pieczona dynia i to wszystko jest w sosie opinkowym.
Przyjechałyśmy z daniem, które nazwałyśmy je Jeleniowa Dama z podlaskiej Kniei. Jest to comber z sarny, który jest marynowany we wszystkim, co nam daje podlaski las i nasze podlaskie ogrody. Podajemy je również z kaszotto, z borowikami i pieczonymi warzywami. Marchewka, pietruszka.
Pracochłonne danie?
Pracochłonne, ponieważ dziczyzna jest bardzo specyficznym mięsem, które wymaga też pewnych umiejętności, wiedzy, żeby ją dobrze przyrządzić i żeby smakowała.
Przyjechałyśmy dzisiaj na konkurs Bitwy Regionów z daniem, z golonką tradycyjną, podaną z kapustą zasmażaną i z ziemniakami z ogniska.
Koleżanka może.
Więc my jesteśmy z Kalinówki Królewskiej, której nazwę wiążemy jeszcze z królem Zygmuntem, który ponoć zabłądził, bo obok jest duży, duży las, że będąc na polowaniu, to były lasy królewskie, puszcze, no i tutaj znalazł nocleg. No a czym można poczęstować króla? Jakimś takim <laughs> najbardziej wykwintnym daniem, którym właśnie sami ludzie sporządzali, jedli, więc poczęstowano golonką. Ziemniaki piekło się w ognisku, więc ziemniaki z ogniska. No i kapusta to też takie u nas bardzo tradycyjne danie, bo miejscowość rolnicza, ludzie ciężko pracują, muszą po prostu dobrze zjeść, żeby mieć siłę do pracy.
Dzisiaj przyjechałyśmy ze swoją potrawą regionalną, a jest to potrawa, która nazywa się kaczka, pierś z kaczki, pieczona pierś z kaczki na podpłomyku z dżemem pomidorowym. Wybraliśmy ten produkt dlatego, że kaczka to jest naszym produktem regionalnym. Od lat jest znana, bo to jest bardzo smaczne mięso z kaczki, to jest jedno z najsmaczniejszych spośród drobiu. I kaczka sama w sobie jest bardzo powszechna, dlatego że w tamtych czasach była stosowana na różne okazje. W różny sposób była podawana, była serwowana. I te przepisy, które nam zostały przekazane, to babcie dobierały przypraw z takim szczególnym, starannym zainteresowaniem. Dlatego ta kaczka została tak nazwana, że to jest klasyka polskiej kuchni. Była podawana na stoły w różnych okolicznościach, szczególnie na spotkania rodzinne, na takie duże wydarzenia. Także ona gościła na polskich stołach cały czas, natomiast te wszystkie produkty, które do niej użyliśmy, też są naszego pochodzenia. Nasze serki też od naszych producentów, pomidory też nasze polskie, także wszystko nasze zdrowe i fajne produkty.
Dzisiaj spotykamy się na Bitwie Regionów w Tykocinie. Dzisiaj udział biorą koła gospodyń wiejskich z powiatu monieckiego, sokólskiego i białostockiego. To jest konkurs ogólnopolski organizowany przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi wspólnie z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, którego celem jest ocena dziedzictwa kulinarnego, które promuje Koło Gospodyń Wiejskich, Koła Gospodyń Wiejskich. Koła Gospodyń Wiejskich prezentują swoje potrawy. My bierzemy pod uwagę to, czy to jest przepis rodzimy, czy wytworzone są potrawy z produktów regionalnych. Też ten program jest skierowany po to, aby też pokazywać i wpisywało się, żeby to w naszą ideę konkursu Kupuj Świadomie. Chodzi o to, żeby też pokazać kreatywność kół gospodyń wiejskich, ich przygotowanie, czyli oceniamy też walory smakowe, ale też walory estetyczne. Produkty to, tak jak powiedziałam, produkty regionalne, czy są wykorzystywane.
Dzisiaj udział w konkursie bierze 12 kół gospodyń wiejskich. Najpierw odbywała się ocena też zgłoszeń, czy te faktycznie potrawy wpisują się w te regionalne, tradycyjne potrawy i czy to są przepisy, powiedzmy, z takiego dziedzictwa kulinarnego. Więc dzisiaj na przykład mamy pierogi z karpiem, golonkę pięknie przygotowaną z ziemniakami pieczonymi w ognisku, ziemniaczanki, poduszki ziemniaczane, tak? Więc to jest mnóstwo nietypowych potraw. Dopiero jesteśmy po trzech potrawach i każda jest na swój sposób wyjątkowa, pod względem właśnie smakowym, ale też podanie potraw i sama estetyka kół gospodyń wiejskich, które, no, jak sami Państwo pewnie będziecie widzieli, pięknie są ubrane panie, pięknie podawane potrawy.
W dzisiejszym konkursie potrawy oceniane są w kilku kryteriach. Bierzemy pod uwagę przede wszystkim smak, ale też sposób podania, wykorzystanie lokalnych produktów do przygotowania potrawy, do jej udekorowania, związek z tradycją, z historią. I to, co jest najbardziej zaskakujące, to to, że większość tych dań mogłoby spokojnie z tego konkursu trafić wprost na stoły do restauracji.
Aż tak?
Aż tak, to są naprawdę bardzo dobrze wyważone potrawy, dobrze dobrane smaki. Przed chwilą próbowaliśmy wywaru z karpia z grzybami. Był bardzo klarowny, naprawdę nie jeden szef kuchni mógłby taki wywar użyć u siebie w restauracji.